Cześć, z tej strony Ola i Ania Ułańskie, czyli Twoje polecaczki książek. Jest grudzień, zbliża się koniec roku, więc to jest zawsze taki czas, kiedy, który sprzyja podsumowaniom, refleksjom, pomyśleniu o tym, co wydarzyło się w ciągu minionych dwunastu miesięcy. My takie podsumowania roku robimy od kilku lat, robimy też plany na kolejny. Wszystko po to, żeby jeszcze lepiej wykorzystywać czas, który mamy dany, żeby jeszcze bardziej realizować nasze cele, nasze marzenia i bardzo nam w tym pomagają właśnie podsumowania.
Po co jeszcze podsumowania można robić?
Po to, żeby eliminować rzeczy, które, które są takimi kłodami pod naszymi nogami, które utrudniają nam różne działania. No i też po to, żeby wzmacniać te rzeczy, które u nas świetnie się sprawdziły i warto byłoby je również w przyszłym roku wprowadzić. Dzisiaj właśnie będzie temat podsumowań roku. Podzielimy się z Tobą naszymi pomysłami na to, w jaki sposób można to zrobić. No i na koniec będziemy też miały małą niespodziankę dla Ciebie.
A tak, ale przede wszystkim, żebyś zaczęła robić podsumowania, no to właśnie warto zdać sobie sprawę z tego, po co to robić. Jeszcze dodam tutaj od siebie, że kiedy robimy podsumowanie roku, to mamy taką możliwość właśnie spojrzenia na nasz rok z lotu ptaka, no i tak naprawdę na taką rzetelną, opartą na faktach ocenę tego roku. Bo jak tak sobie w myślach, aha, no bo ważne, podsumowanie my tu mamy na myśli robione na papierze, kartka, długopis i koniec, żadne tam marzenia w głowie, tylko naprawdę zrobienie po prostu tego na kartce, bo to powoduje, że naprawdę widzisz, co się wydarzyło w tym roku, co poszło dobrze, co poszło źle, ale o tym za chwilę.
Mhm.
Jeszcze tylko chcę powiedzieć, że mm, jakiego podsumowania roku byśmy nie że odradzały, ale żeby Twoje podsumowanie roku nie oparło się tylko o to, czyli niektórzy robią w ten sposób, że po prostu wyciągają kartkę z tego pierwszego czy drugiego stycznia, gdzie były postanowienia i cele na nowy rok, no i sprawdzają zrobione, niezrobione, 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 zrobione i tak dalej.
Rok do bani.
Rok, no właśnie, tak w zasadzie to, to nie wiadomo, co z tego podsumowania wyjdzie, a przecież to nie jest do końca rzetelna, taka całościowa ocena, tylko to jest no, porównanie,
A też e, tylko to też jest ważne, że e, porównanie takiej właśnie kartki, właśnie wyciągnięcie jej e, z początku roku nie jest do końca też dobrym pomysłem, dlatego że te nasze cele i plany w trakcie roku ewoluują i zmieniają się, albo e, tak, albo przestają być dla nas ważne, albo redefiniujemy je jakoś e, inaczej, je po prostu ubieramy w jakieś inne ramy, obniżamy poprzeczkę, więc e, nie do końca to jest taka dobra według nas e, droga, nie?
zwłaszcza w roku dwa tysiące dwudziestym, tak? Ocena, ocena tego roku. No więc tutaj
Chyba że trafimy na taki cel, który y, się nie zmienił na przestrzeni tego roku, a nie został zrealizowany. Więc tu wtedy warto będzie się zastanowić nad tym, dlaczego, co się stało i tak dalej.
Mhm. Oczywiście, tylko chodzi o to, żeby nie tylko i wyłącznie w ten sposób oceniać ten rok, bo przecież w ciągu całego roku jest w stanie wydarzyć się wiele rzeczy, o wiele rzeczy jesteśmy w stanie zmienić, nad wieloma pracować.
Nie przywiąz-, tak.
No i właśnie o tym chwilę porozmawiajmy. Czyli to, co my jakby robimy podczas podsumowania, kiedy my podsumowujemy nasz rok, tydzień w zasadzie i miesiąc podobnie, to w ogóle zastanawiamy się nad tym, co się wydarzyło. No i tu możesz się zastanowić, co się wydarzyło w przeciągu roku w, w, w kilku obszarach, tak? W obszarze twojego zdrowia, twojej rodziny, twojej kariery, czy na przykład twoich finansów. I po prostu zrobić sobie taki wyrzut, co się takiego wydarzyło.
Albo niech takim wyznacznikiem będą dla Ciebie obszary, które są dla Ciebie ważne, tak?
Tak, tak.
E, czyli na przykład ja sobie e, będę zastanawiać się nad tym w kwestii na przykład rozwoju mojego osobistego i duchowego, w jaki sposób ja ewoluowałam jako człowiek po prostu w ciągu tego roku, ale niekoniecznie będę nad innymi kwestiami się może zastanawiać, bo na przykład nie są dla mnie takie ważne, więc te obszary niech będą ważne dla Ciebie z punktu widzenia właśnie też Twoich celów czy wartości.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Kolejna, myślę, ważna kwestia, no to zastanowienie się nad tym, co było dobrego w tym roku i co było takiego, co było wartego, co warto by było może ewentualnie poprawić, albo co nie poszło tak super po twojej myśli. Czemu warto powiedzieć, napisać, co było dobrego? No właśnie, żeby wrócić nawet do tych myśli, w ogóle, żeby my jak rozmawiamy o tym minionym roku, to raczej w sumie częściej mówimy, o, a pamiętasz, to było fajne, to było super, to było super przeżycie.
Mhm.
No i właśnie podczas takiego podsumowania możemy sobie do tego wrócić po prostu.
Dokładnie. I to, to jest też bardzo właśnie taki fajny sposób, żeby pielęgnować te y, wspomnienia, bo ja nawet mam ostatnio taką refleksję, że kurczę, jak ja niewiele rzeczy y, pamiętam, na przykład, nie wiem, byłam gdzieś, pojechałam do jakiegoś miasta i na przykład nie pamiętam wielu już rzeczy, tak, jak wyglądało.
Pamiętam. Mhm.
E, oczywiście no, robienie zdjęć i tak dalej, to wszystko pomaga, ale taki moment, kiedy właśnie wracasz tam myślami, e, też jest właśnie takim fajnym, taką właśnie klamrą e, do tego roku, który mija.
Tak. Co mogło pójść lepiej? No to tak samo w tych obszarach, które są dla Ciebie ważne i to pozwala właśnie zastanowić się nad tym, co możesz usprawnić na przyszły rok. Taka trochę autorefleksja, okej, co mogę następnym razem po prostu poprawić, a być może no, nawet wyłapanie jakichś błędów, no to jest wszystko też jak, jakieś, jakieś wzrastanie i rozwój. Możesz, no?
To nie chodzi o to, żeby się biczować tym, że ile rzeczy mi nie wyszło w tym roku, tylko raczej to mają być takie lekcje ku przestrodze.
Nie, w ogóle.
Czyli um, uczysz się na swoich błędach, no i po prostu starasz się, wchodząc w ten kolejny rok, pamiętać o tym, że kurczę, tędy nie idź, bo tam się poparzysz.
Mhm. I jeszcze kilka takich pytań, które możesz sobie zadać, no to na przykład co Cię zaskoczyło w tym roku, tak, czego się nie spodziewałaś, czego się nauczyłaś, jakie roz- kompetencje, umiejętności na przykład rozwinęłaś w tym roku, ale dobrze też sobie zadać pytanie, na przykład na co miałaś czas, o które sfery, zadania, działania zadbałaś, a na co na przykład w tym roku, mimo że chciałaś, to Ci tego czasu nie starczyło.
Czego się nauczyłaś?
No i na przykład właśnie jak e, zmieniły się na przykład Twoje relacje z bliskimi albo właśnie Twoje kompetencje. E, To są takie przykładowe pytania, które mm, warto sobie zadać właśnie w momencie, kiedy podsumowujesz rok, tak żeby trochę szerzej na niego spojrzeć. Ale jeżeli chcesz więcej tych ćwiczeń, tego typu pytań właśnie, tak żeby naprawdę solidnie podsumować ten rok, to
Rozmawiałyśmy ostatnio tutaj z Wami, z naszą społecznością, z ludźmi, którzy nas obserwują, właśnie o tych podsumowaniach. I wiemy, że część robi właśnie tylko w głowie, część robi po prostu jakąś tabelkę zysków i strat po prostu.
tak.
Niektórzy chcieliby spróbować, ale nie wiedzą właśnie, jak się do tego zabrać, na jakie pytania warto sobie odpowiedzieć, a wiedzą, bo słyszeli już od tej czy innej osoby, że kurczę, że co roku ktoś robi i świetnie to działa, więc też chcieliby spróbować, ale właśnie nie wiedzą, jak się za to zabrać. Więc tutaj przez kilka ostatnich tygodni um, mocno robiłyśmy takie właśnie analizy, rozmawiałyśmy z naszą społecznością. Dlatego powstał zeszyt ćwiczeń, który przygotowałyśmy właśnie specjalnie na okazję grudnia i podsumowania roku, ale właśnie nie tylko, bo też na Waszą prośbę dorzuciłyśmy tam taki gotowiec do podsumowania dnia i tygodnia, więc wierzymy, że ten zeszyt ćwiczeń możesz, będziesz mogła do niego, z niego korzystać przez cały rok, codziennie i raz w tygodniu, i raz w miesiącu, ale faktycznie bardzo tutaj postarałyśmy się stworzyć ten zeszyt ćwiczeń na podsumowanie roku w taki sposób, żeby te różne aspekty właśnie Twojego życia, obszary przeanalizować, zastanowić się, gdzie chcesz wprowadzić jakieś zmiany
Jeszcze tak, i też chciałyśmy odciążyć trochę ten temat tych podsumowań, więc jest on w takiej, jak to powiedzieć, w takiej lekkiej formie, tam znajdziesz wskazówki, jakieś po prostu obrazki, które no właśnie mają takie, pozostawić dobre, tak, do, tak.
w lekkiej formie. Że to jest fajny, tak, to jest fajny czas, my na przykład bardzo lubimy ten czas w roku, że okej, dobra, to pogadajmy, co się wydarzyło, a później jest właśnie ten czas, kiedy okej, przed nami po prostu nowy rok, nowe rozdanie, po prostu co się wydarzy.
Ale żeby właśnie wejść w nowy rok z jakimiś lekcjami, wnioskami, nastawieniem, to warto w jakiś sposób zamknąć, podsumować właśnie ten poprzedni rok. rok. Link do zeszytu ćwiczeń znajdziesz oczywiście w opisie tego materiału. Ja jeszcze tutaj powiem, że dodatkowo jeszcze dorzuciłyśmy też taki, taką dwie strony ćwiczeń gdzie my podsumowujemy jakby nasze działania tutaj na rzecz Ułańskich. No bo też były takie prośby, żeby może takie od biznesowej strony trochę podsumowanie zaproponować. Więc kilka takich pytań, które my też sobie zadałyśmy tutaj i będziemy zadawać w grudniu a propos naszej działalności. No może się komuś to przyda, także takie jeszcze bonusy. No i co? Widzimy się w następnym materiale wideo, linki masz w opisie. Pamiętaj o subskrybowaniu tego kanału, tak żeby nie ominęły Cię żadne materiały, bo jak widzisz, my tak na razie jeszcze szukamy idealnego dnia na publikację. Ściskamy.